Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w ostatnich kwalifikacjach w turnieju czteroskocznym w sezonie 2023-2024. Zapraszam was oczywiście do oglądania tych kwalifikacji oraz do ocenienia od razu filmu, więc jeżeli odcinek będzie wam się podobał, to oczywiście nie zapomnijcie o ocenie w postaci łapki w górę bądź łapki w dół. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to oczywiście was zapraszam również do tego, a ja już dłużej nie przedłużam. Rozpoczynamy kwalifikacje w Bisoschofen. No i oczywiście mamy, tak jak w każdych z trzech poprzednich kwalifikacjach, 52 skoczków. Otwiera w tym momencie Giovanni Bresadola. Bardzo istnie wiosenną pogodę zastaliśmy w Bisoschofen. No i zobaczymy, Giovanni Bresadola rozpoczyna od skoku niezbyt dalekiego. To jest 125 metrów. No i będziemy patrzeć, czy to wystarczy dzisiaj do kwalifikacji do pierwszej serii. Marius Lindvik z numerem drugim. No Lindvik nie może odnaleźć swojej dobrej dyspozycji. No i ten skok, powiedziałbym, że tak średni 127 metrów. Oceny mogły być też wyższe, no ale jak na razie prowadzi przed Bresadolą. Potrzebuje jednego miejsca, żeby dostać się do pierwszej serii. Zobaczymy. Junshiro Kobayashi z numerem trzecim. Popatrzmy, Junshiro wygląda to lepiej zdecydowanie od dwóch poprzednich skoczków i od razu widać różnicę. 135 metrów. No i jak na razie prowadzi Eric Belshaw. No tu też spodziewamy się dobrego rezultatu, ale u Erika to różnie bywa. No popatrzmy, wyjście z progu nie było złe. No ale druga część lotu gorsza i w tym momencie ostatnie czwarte miejsce, więc Lindvik już pewny z awansem do pierwszej serii konkursowej. Francesco Cecon z numerem 5. No na pewno Włoch awansuje po tym skoku. To jest pewne, no ale chyba Francesco jednak. Francesco, tak jest. To jest bardzo dobry skok Francesco. 136, no i oczywiście prowadzi w tym momencie Włoch Stefan Laje. No troszkę już drgnęło u niego z tą dyspozycją, ale nadal jest to dalekie od tego, co na pewno by chciał sam zobaczyć. No ale awans do pierwszej serii ma na pewno trzecie miejsce. No zobaczymy, na ile to wystarczy. Artti Aigro, numer 7. Miał jeden taki konkurs, gdzie naprawdę brylował, chyba to był Oberstdorf. No a potem to coraz to słabiej szło. Teraz bardzo dobry skok. Miejsce trzecie, co jest też dziwne. Trzeci za Cecconem i Kobayashim w tym momencie. No i Niko Kytösaho.
Numerem 8 reprezentant Finlandii, który na razie no słabiutko to wygląda u niego. Słabiutko, no może dzisiaj w kwalifikacjach będzie lepiej. Jest lepiej, trzecie miejsce 134,5. Tylko za wspomnianą dwójką Czekonem i Kobayashim. Kasperi Valto, młodziutki Fin, na razie próbuje się jakoś obyć z tymi skokami, z tymi konkursami, no ale nie wiedzie też mu się za dobrze. Bisoschofen, no właśnie. Ostatnie dziewiąte miejsce i raczej poznaliśmy już, kto nie awansuje, no bo tym upadkiem chyba sobie odebrał nadzieję. Anže Lanišek z numerem 10. Wielka szkoda Fina, no ale turniej i tak nie układał się jakoś po jego myśli. No i Lanišek tutaj spokojny skok na miejsce piąte w tym momencie Słoweńca, więc w połowie stawki jest. Andrew Urlaub, reprezentant Stanów Zjednoczonych, no też Eric Belshaw teraz liczy, że ktoś jeszcze zepsuje. Siódme miejsce Andrew Urlauba, więc ze spokojem ma kwalifikacje, no ale może nie być to łatwa para. Aleksander Zniszczoł z numerem 12. Olek Zniszczoł, no pod tą niebieską linię to jest 132,5 metra, daje piąty rezultat w tym momencie. No i Žiga Jelar. O dobrej dyspozycji Słoweniec no był przed turniejem, teraz troszkę zaczął nam padać. No i tutaj bardzo podobny skok, piąte miejsce Słoweńca. Więc bardzo podobnie Dolka Zniszczoła pół metra dalej tylko i 40 przed nim jest Andrea Kambrecher. Natomiast w turnieju nam się troszkę popsuł, bo przed turniejem wydawał się takim jednym z kandydatów, gdzie był pewny awansu do drugiej serii, a tu niestety wszystko się popsuło. Teraz 11 miejsce, ledwo, ledwo awans do pierwszej serii, więc no nie wygląda to, jeżeli chodzi o Włocha, optymistycznie. Martin Haman. No Martin Haman natomiast ma przebłyski dobrej dyspozycji. No ale tu w kwalifikacjach słabiutko. 8. miejsce, 130 metrów tuż przed swoim rodakiem Stefanem Laje. Pius Paschke z numerem 16. Też chciałoby się powiedzieć, że Pius Paschke, wiemy, że stać go na dalsze skoki, ale z jakichś przyczyn nie jest w stanie skoczyć dalej. No i tu też ponownie mamy ten sam problem i 9. miejsce Niemca. Stefan Kraft.
Z numerem 17 Stefan Kraft co prawda punktuje, ale to są bardzo marne punkty Stefana Krafta. Jak na skoczka takiej klasy jak on, no to oczekujemy czegoś więcej. Teraz no troszkę jakby usłyszał nas i od razu noty po 20 się pojawiły, 134,5 skok, no i druga lokata w tym momencie 1/10 wygrał z Junshiro Kobayashi, no niestety za Czekonem jest. Johan Andre Forfang. U Forfanga to jest dziwna dyspozycja, bo potrafi właśnie w kwalifikacjach skakać daleko, a potem w konkursie psuć, więc tutaj szósta lokata w tym momencie Norwega niewiele nam mówi. No i Naoki Nakamura, reprezentant Japonii, tak chciałbym zauważyć, że też się zepsuł nam na turniej. Więc jakby wielu skoczków było przeciwny temu turniejowi. Naoki Nakamura miejsce siódme w tym momencie Japończyka, więc tak strasznie teraz nie zepsuł tego skoku, ale mimo wszystko jest to daleka pozycja od ideału. Tate Franz. Ojojoj, Tate Franz. Czy to będzie skok na dalekie miejsce? No na 13. lokatę, więc Amerykanie na razie bez szału, powiedziałbym, w tych kwalifikacjach. Muhammad Ali Bedir. Troszkę się wypalił nam Turek. Ale nie powiedziane, że nie wróci silniejszy jeszcze. No, na razie ten skok nieźle się zapowiadał po wyjściu z progu. Ostatecznie 11. lokata Turka. No i Antti Aalto. No, po nim to się zawsze spodziewam wszystkiego. Niespełniony talent, można powiedzieć, Finlandii, ale proszę, w niektórych momentach potrafi odpalić skokiem, no i teraz 137 metrów daje mu prowadzenie. Pierwsza nota powyżej 140 punktów. No i prowadzi. Ryoyu Kobayashi co na to? Ryoyu stara się, stara się i też ładny skok Ryoyu. Więc też jakby go tym turnieju trochę ruszyło. Piąte miejsce za swoim rodakiem Junshiro. No i Dawid Kubacki z numerem 24. No panie Dawidzie, na pewno trzeba skoczyć na kwalifikacje, ale też przydałoby się skoczyć dobrze, żeby te kwalifikacje były spokojne, a jest 11. miejsce tuż przed Olkiem Zniszczołem, więc bez szału powiedziałbym. Alex Insam, reprezentant Włoch, w końcu pokazał, że jest najlepszym z Włochów i popatrzmy, tutaj jednak będzie za Czekonem na pewno, 8. miejsce w tym momencie Insama, ale stabilnie podczas tego turnieju, więc myślę, że może być zadowolony. Karl Geiger.
Ale do pionu narty postawił Karl Geiger, niesamowicie. No ale to właśnie mu wytrąciło tą prędkość. Pomimo tego noty są po 20 i to 4 razy, jeden raz tylko 19. Ósme miejsce dzięki temu dla właśnie Niemca. Z niewielkimi stratami do innych, więc ciekawie. Simon Ammann. No i Zimi. No jeszcze parę metrów i byłoby jeszcze wyżej, jest 9. miejsce w tym momencie dla Ammana. No i Paweł Wąsek. No my się popatrzmy, bo tutaj biało-czerwony skacze, no i oby jemu się powiodło w tych kwalifikacjach Pawłowi. No widać, że wyjście z progu troszkę za wcześnie. No i od razu przełożyło się to na odległość. Miejsce 16, więc koło siebie Polacy. 14, 15, 16. To na razie Polacy. No a my popatrzmy. Piotrek Żyła. No Piotrek potrafi naprawdę nas tutaj zaskoczyć pozytywnie. No i Piotrek, uwaga, jak daleko, ładnie daleko. No w końcu Piotrek, trzecie miejsce, no i mamy biało-czerwonego w dziesiątce. W kwalifikacjach jak na razie Eetu Nousiainen z numerem 30. No i Eetu, proszę bardzo, proszę bardzo, Finowie się tu uparli. Drugie miejsce, więc dwóch Finów na pierwszych dwóch miejscach, trzeci potem z Włoch, Czekon, czwarty Piotrek Żyła. No i Clemens Aigner, reprezentant Austrii, bardzo solidnie skaczący w obecnym sezonie. Oczywiście jakieś wpadki mu się zdarzają, ale poza tym naprawdę wyrasta nam tu na solidnego skoczka. Teraz miejsce szóste, tuż za Kraftem. No ale kwalifikację spokojną ma i może być to nawet dobra para dla niego. Andreas Wellinger. O, Wellinger, uwaga, jak Wellinger skoczy. Krócej. Krócej na pewno, troszkę dalej będzie na 15. miejscu w tym momencie Niemiec. No i Timi Zajc z numerem 33. Timi Zajc, uwaga, ale spadł z tej wysokości niesamowicie. 22 miejsce, 132 metry. No będzie ciężka para dla Zajca w jutrzejszym konkursie. Kilian Peier. Troszkę w tej klasyfikacji nam Pucharu Świata spadł, ale no może to Bisoschofen mu pomoże. No widać po kwalifikacjach, że jest w dobrej dyspozycji. Trzecia lokata w tym momencie, 30 tylko za Eetu Nousiainenem. Dwóch Finów cały czas na pierwszych dwóch miejscach. No i Halvor Egner Granerud. Nigdy nie skreślaj Graneruda.
Granerud nieraz potrafił zaskakiwać i tutaj Bisoschofen będzie mocny. W tym momencie czwarta lokata, ale noty też dwudziestki się tam sypały już, więc niewiele za Payerem jest. Christopher Eriksen Sundal. No i Christopher Eriksen Sundal. No troszkę dalej będzie niż Granerud, 24 miejsce, Forfang nawet będzie przed nim. Więc daleko, daleko Christopher. Władimir Zografski. No, Władimira zaś problem jest, żeby oddać dwa równe skoki, a co dopiero o trzech. No i ten kwalifikacyjny starał się tak na średnim poziomie, 18 miejsce. No i Tomofumi Naito. Ciekawy, bardzo ciekawy jest ten Japończyk, bo no właśnie, w Innsbrucku skakał świetnie, a tutaj problemy jakieś ma. No i te kwalifikacje będą, 33 miejsce, ale no para nie będzie zbytnio ciekawa dla niego. Frederik Willumstein. Frederik, ładnie to wyglądało na progu, ale brakuje tych metrów. 14 lokata co prawda nie jest złą pozycją, no ale na pewno ma aspiracje na dziesiątkę. Fatih Arda Ipcioglu. No, zdecydowanie lepszy od Mohameda, ale musi też skakiwać na poziom równości, a nie tylko w kwalifikacjach dobre skoki. Czwarte miejsce w tym momencie Turka. To jest naprawdę dobra lokata, no ale trzeba będzie w jutrzejszym konkursie w parze się spisać. Kamil Stoch. Oj, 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 panie Kamilu, troszkę tu tobą dryfnęło, ale jest dobrze. Kamil lubi te skocznie Bisoschofen, druga lokata, 139,5 nota, ta sama co Etu, no ale jest na drugim miejscu. Rozdzielił Finów między innymi. Gregor Deschwanden. Czy Gregor Deschwanden skoczy daleko? Widać, że spóźnił wyjście z progu, to jest pewne. Wyciągnął maks co mógł z tego, 129 metrów i 34 dopiero miejsce. Remo Imhoff. Nadal jest najlepszym Szwajcarem w stawce, ale to może się zmienić niedługo. No chyba, że naprawdę wskoczył na dobry poziom skakania znowu, no i chyba tak. Dziewiąta lokata Szwajcara, Payer czwarty, on dziewiąty, Ammann 18. Deschwanden na razie zawiódł w kwalifikacjach, ale to są tylko kwalifikacje, nie zapominajmy. Ren Nikaido.
Ren Nikaido też dobrze to wyglądało i miejsce ósme Japończyka, na razie najwyżej z Japończyków. No i Filip Raimund. Wyrasta na gwiazdę Niemiec. Pytanie, czy tutaj będzie równy? No, krzywe wyjście z progu, ale odratował to. 134, oczywiście niższe, ale 24 miejsce ma. Więc no, będzie ciężka para na pewno, ale może się uda. Daniel Czofenik. Daniel Czofenik, uwaga, ładnie to wyglądało w powietrzu i miejsce siódme, nawet 20 od Niemca się pojawiła. Więc Austriak także jest w gazie, to jest pewne. Jan Herl. No z Herlem to jest różnie. No ale też potrafi skakać daleko, co udowadnia w tym skoku. Piąta lokata, 20 od Francuza, 137 metrów. No ale nie mogą tego Alto wyprzedzić. On tam miał bardzo wysokie oceny Alto. Więc trzeba i daleko skoczyć i mieć wysokie oceny. Daniel Andre Tande. O, Tande raczej tego nie zrobi. No bo będzie miał ciężką parę Tande, naprawdę. 33 miejsce. Będzie mu ciężko, ale na pewno sobie poradzi, tak myślę. Peter Prevc. No i Peter Prevc też to będzie wybitny skok. I mamy chyba w końcu tego, który pokona tego Alto. Dwie dwudziestki nawet się sypnęły od Szweda i Polaka. 138,5, no i musiał być prowadzenie Peter Prevc. To na to Michael Hayböck. On też potrafi skakać na tej skoczni, ale nie w kwalifikacjach. Widać, że te kwalifikacje to jest jego piekło. 42 miejsce, więc na pewno będzie miał ciekawą parę. A teraz popatrzmy, Domen Prevc. No ta koszulka lidera to wędruje, co chwila zmienia się z jednego na drugiego. Zobaczmy, jak Domen skoczy. Czy jeszcze przeskoczy Petera? No nie przeskoczy Petera. Miejsce trzecie mimo wszystko jest dla niego. 136,5. Noty wysokie, no i o 0,2 przed Kamilem Stochem. No więc został Fettner, ostatni. I już będziemy wszystko wiedzieć. No i Fettner, uwaga, Fettner też będzie miał ciężką parę, więc no tradycyjnie już ta koszulka lidera Pucharu Świata naprawdę to jest jakieś No klątwa dla skoczka. 39. miejsce. Moi drodzy, dzisiejsze kwalifikacje wygrywa Peter Prevc przed Antim Alto i Domenem Prevcem na czwartym miejscu. Bardzo wysokim Kamil Stoch, dalej na piątym Eetu Nousiainen, szósty Kilian Peier, siódmy Jan Hörl, ósmy Fatih Arda Ipcioglu, dziewiąty Granerud i dziesiątkę zamyka Daniel Tschofenig. Polacy dalej, 13. Piotrek Żyła. No i potem musimy się przenieść aż do 31 miejsca. Tu jest Dawid Kubacki, 32 Aleksander Zniszczoł i 33 Paweł Wąsek. Poza kwalifikacjami dzisiaj Erik Belshaw i Kasperi Valto. No niestety upadek spowodował, że tej kwalifikacji nie ma. No cóż, moi drodzy, czas przejść do pierwszej serii konkursowej i zobaczymy, jaka to będzie para. Pierwsza para to będzie Andreas Wellinger, Johann Andre Forfang, więc to się tak rozpocznie. Władimir Zografski z Insamem potem, później Raimund z Ammannem, potem Nakamura Wilumstadt, Jelar Geiger, Kubacki z Aigro. Oj, będzie ciężka para. Zniszczoł Kytosaho, Wąsek, Ryoyu Kobayashi, Angela Niszek, Junshiro Kobayashi, Daniel Andre Tande, Clemens Aigner, Christopher Eriksen Sundal, Stefan Kraft, Timi Zajc, Remo Imhoff, Muhammad Ali Bedir, Piotr Żyła, więc no teoretycznie Piotrek powinien z nim wygrać, ale Turek jest no zaskakuje czasami. Manuel Fettner, Renni Kaido, Martin Hamann, Francesco Cecon, Pius Paschke, Daniel Tschofenig, Tate Franz, Granerud, Deschwanden, Ipcioglu. No i mamy austriacką parę, Michael Hayböck, Jan Hörl, Stefan Laje, Kilian Peier, Andrew Urlaub, Eetu Nousiainen, Tomofumi Naito, Kamil Stoch, Marius Lindvik, Domen Prevc, Cam Brechers, Alto i Bresadola z Peterem Prevcem. Więc tak to wyglądają, moi drodzy, pary. Ja w tym momencie dziękuję wam za uwagę. Oczywiście przypominam was, żeby odcinek ocenić. Żegnam się z wami i do zobaczenia w jutrzejszym, ostatnim konkursie w turnieju czterech skoczni. Trzymajcie się, na razie, pa pa, no i hej!